Moje piosenki, mój repertuar to właściwie niewiele jest w nim tej prawdziwej Piwnicy pod Baranami, to zaledwie kilka piosenek, reszta to są piosenki, które lubię śpiewać, które w pewnym stopniu zaważyły na moim życiu, czy te, które mnie oczarowały tekstem, czy muzyką i te piosenki składają się na mój ten recitalik. W związku z tym to, że firmuje się troszeczkę tą wizytówką Piwnicy pod Baranami, zresztą za zgodą i za aprobatą Piotra Skrzyneckiego, właściwie niczemu nie szkodzi, a ponieważ no, tam wychowałem się i ten klimat i atmosfera jest mi najbliższa, w związku z tym próbuję ten klimat i tę atmosferę gdzieś tam, gdzie akurat mnie rzucą okoliczności, no, stwarzać. Tak jak dzisiaj tutaj w Częstochowie. My przecież jesteśmy z tego kabaretu i chcemy, żeby to miejsce na chwilę zamieniło się w taką niesamowitą piwniczkę, gdzie ludzie nas słuchają, śmieją się, słuchają czasami w skupieniu, czasami słuchają jakichś dziwnych naszych wygłupów, ale myślę, że najważniejsza to jest taka wspólna i zabawa, i wspólny kontakt z widzem. I tego piwnica mnie uczyła i uczy w dalszym ciągu i to próbuję realizować.
A skąd to zamiłowanie szczególne, przynajmniej z dzisiejszego repertuaru, tak wynika, do Kiepury?
Może po prostu z tego, że lubię śpiewać utwory napisane na tak zwany bel canto, czyli na taki wysoki ton, tenor. Tej muzyki takiej z pogranicza operetki czy muzyki rozrywkowej jest niewiele. W tej muzyce właśnie specjalizował się Kiepura, ponieważ on był śpiewakiem i operowym, operetkowym, ale publiczność kochała go przede wszystkim za te pieśni, piosenki, które właśnie były z tego pogranicza, jakbyśmy powiedzieli, to były hity tamtego czasu, hity rozrywkowe. W związku z tym to jest wspaniałe, tym bardziej, że troszeczkę zapomniane i właściwie nikt jeszcze nie stworzył jakiegoś takiego większego programu, nawet recitalu, czy w ogóle o Kiepurze, o nim samym, o jego życiu. I też poprzez to, że śpiewam te kilka piosenek z jego repertuaru, marzy mi się zrobienie też takiego programu. A myślę, że jest to muzyka i miła uchu, i teksty tych lat międzywojennych są pisane z dużym wdziękiem, z dowcipem. Jestem mocno niecierpliwy, w związku z tym no, staram się robić Coś szybko i realizować to po prostu. Te pomysły chcę, jeżeli mam jakiś pomysł, natychmiast zrealizować i go sprawdzić. To mi bardzo pomaga. Myślę, że pomaga mi też takie obcowanie z ludźmi w miarę naturalne i szczere, chociaż też jestem raptusem i nerwusem, w związku z tym czasami są spięcia, ale to tak jak wszędzie. Ja uwielbiam podróże, lubię występować, to sprawia mi przyjemność, w związku z tym to jest dla mnie i frajda, i hobby, i zabawa. I można powiedzieć, że nie jest to właściwie taki mój bardziej zawód, czy ja tu wykonuję jakąś pracę. Oczywiście jest to, jak to spojrzeć zupełnie tak trzeźwym okiem, no jest to jakaś praca, prawda? Normalny aktor wychodzi, śpiewa, występuje, jest to jakiś spektakl. Ale ja tego nigdy tak nie traktowałem i nie traktuję. Może to jest niezbyt normalne jak na aktora, ale tak to jest. Tak samo traktuję występy w naszym kabarecie w piwnicy i zresztą wszyscy je tak traktujemy. Nie wiem, jak daleko zajdziemy z takim traktowaniem swojego zawodu, ale myślę, że trochę niepowagi w tym, co robimy, jest wskazane nie tylko dla nas, ale myślę, wszystkim Państwu życzę przede wszystkim jakby trochę takiego przymrużonego spojrzenia na siebie z przymrużeniem oka i zabawy. Przede wszystkim zabawy w momentach, kiedy jest na to, jest ku temu czas, no i ochota. Trzeba korzystać po prostu z chwili i jeżeli przychodzimy na występy, to bawić się wspólnie z artystami, bo przecież na tym to polega.